Witam, ja jestem Rey, a to jest kolejny gameplay z Call of Duty Modern Warfare trzy. I tak, gram tutaj klasą szturmowca z Type dziewięćdziesiąt pięć, jest to seriówka, kamuflaż y, wężowy, celownik laserowy, szybki ogień, be, z perkiem dodatki. Zaliczyłem tutaj kilka zadań, y, wynik, jaki tu osiągnąłem, to był bodajże dwadzieścia trzy do ośmiu lub do dziewięciu. Killstreaki, jakie tu się pojawiły, to był e, zrzut taktyczny, Predator oraz Payload. Payloada raz, nie, nie udało mi się na filmie zdobyć. Eee, w tym lobby spotkałem się z najbardziej kreatywnym kamperem w ever chyba. E, ponieważ wymyślał sobie tak kreatywne kampy, które nikomu nie przychodziły do głowy. Siedział tam przez całe rundy, nie, w krzakach, nie dość, że miał jeszcze liściasty strój. E, co jeszcze? Szczególnie za wsparcie dziękuję Rockowi, Huśkowi, e, D J-owi, Yoshiemu, Private Pile'owi oraz e, Myszy Kiszce. Gameplay był dosyć stary, znalazłem go gdzieś na moim dysku, nawet nie pamiętam gdzie, się grzebałem przypadkowo, to znalazłem i pomyślałem, że zrobię pod niego komentarz, ponieważ nie miałem dzisiaj czasu nic nagrać, wróciłem późno ze szkoły i jeszcze nasza pani kochana matematyczka, za co jej szczerze dziękuję za umilenie mi całej godziny lekcyjnej. E, Szczerze dziękuję Myszy Kiszce, który mnie polecił i doszło mi kilka subów, właśnie doszło mi kilka subów. Ten gameplay będzie wstawiony w poniedziałek, był robiony w niedzielę. Wiele osób wypominało mi ze szkoły szczególnie, czemu nie robię vlogów i czemu nie pokażę swojej twarzy w internecie. Otóż odpowiedź jest prosta. Nie mam zbyt dobrego sprzętu, a cyfro, aparatem cyfrowym nie mam zamiaru nagrywać, szczególnie że nie mam statywu. E, nie mam do tego w ogóle warunków, e, nie wiem kiedy, bo od rana jestem do wieczora prawie w szkole. E, światła dobrego nie mam, musiałbym zorganizować dobre światło. E, i tak, i nie mam dobrych tematów, po prostu będzie kanał czysto gamingowy. E, i tak, przepraszam za pojawiające się w filmie przekleństwa w języku angielskim. Jest to nie moja wina. E, w-, musiałem zmieniać kilka, pamiętam, że musiałem zmieniać kilka, la-, kilka razy lobby, ponieważ dużo było cheaterów. Ogólnie nie dało się grać, ponieważ albo ktoś tepał do Claymora, albo po prostu na God modzie cisnął. I to tak. Szukam kogoś, kto zrobi mi dobre intro. Dobre to znaczy bez dubstepu, ponieważ od, na YouTubie nie ma licencji na dubstep, a poza tym tak trochę nie pasi mi ten dubstep w intrze. E, intro zro-, zrobione bardziej jakoś kreatywnie, nie w Cinema cztery D, jakaś muzyczka i wyskakujący zakrwawiony napis Rey albo coś w tym stylu. To odpada zupełnie. To miałem, y, zrzut, ale dobra, mniejsza z tym. Miałem też zrzut I S U, I S U, który bardzo się przydał, bo nabił mi jakieś pięć sześć fragów, coś takiego. E, ogólnie za te filmy z YouTube'a będę miał podwyższoną ocenę z informatyki oraz z W O S U. Za to za co dziękuję naszym kochanym paniom. Komentarz do gameplayu będzie bardzo krótki, ponieważ będzie miał coś koło pięciu minut. Pod resztę gameplayu, czyli pod te cztery minuty z kawałkiem, trzy minuty z kawałkiem, podrzucę muzykę. Muzykę jakąś, nie wiem czy fajną, zależy od y, czyichś gustów. Jak się nie podoba muzyka, to w momencie przerwania komentarza proszę o wyłączenie dźwięku lub coś takiego. Niektóre osoby też się pytały, w czym robię filmy, jakie robię. I tak, e, obrabiam dźwięk w Audacity, e, wzmacniam go, odszumiam i cza- czasem go też trochę wyciszam, zgłaśniam go. Montuję cały film w Camtasia Studio osiem. Mam, tem, mam też problem z M S I Afterburner, e, z nagrywaniem, ponieważ filmy mi się nie zapisują. Jeśli ktoś wie, o co chodzi, proszę o kontakt na skrzynkę YouTube'a. E, Jeśli nie, no to trudno. Próbowałem już wszelkich sposobów, nie działa. Więc muszę, jestem zmuszony nagrywać Frapsem, który muli mi strasznie komputer i żre strasznie procesor. Ja się z wami już żegnam, mówił do was Rey, cześć!
You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now.
Can't nothing handle me right now. I see you, D-Getter. Let's get 'em. Hey, I own the night and I don't need no help. Gotta be the feeling that Scarface fair. Starting going wild, can't handle this player. Life for the club, arrogant like yeah. Top like money, so the girls just mail. One too many, y'all know me like twelve. Look like cash and they all just there. Bottles, models, better no share. Ball out, cause that's the business. All out is so ridiculous. Zone out, so much attention. Scream out, I'm in the building. They're watching, I know this. I'm rocking, I'm rolling, I'm holding. I know it, you know it.
You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now.
Hey, still feeling myself, I'm like out of control. Can't stop now, more shots, let's go. Ten more rounds till I get a K O. Paparazzi tryna make me pull. Came to party till I can't no more. Celebrate, cause that's all I know. Tip the groupies taking off their clothes. Grand finale.
Like Super Bowl. Go hard, I run the show. That's right, while I've got money to blow. More lights, more ice when I walk in the door. No hype, do it big all over the globe. Yeah, I said it, go tell it, confetti. Who ready? I'm ready, you ready? Let's get it.
You know I know how to make 'em stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now.
Put your hands up, put your hands up, put your hands up.
The club can't even handle me right now.
Put your hands up, put your hands up, put your hands up. You got me watching now, got my attention now, got everybody in the club wanting to know now. I am a ladies man, come be my lady and we can both song. I bring your body here, let me switch up your atmosphere. Take you out of the club and up in my new lair. Fly you around the world, what you want, baby girl? Are you ready to go now?
You know I know how to make 'em stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now.
Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your, put your hands up, Put your hands up, let's celebrate now.
The club can't even handle me right now.
Put your hands up, you know who shut 'em down.
Airstrike waiting for your mark. The plane go reach in five seconds. Friendly airstrike on the way. The invaders have been defeated.